Usłyszałem tylko pisk, wyrzucili mnie za drzwi, wybali mnie na zbity pysk. Bramkarz jest tu po to, by wyrzucić cię za drzwi, wyrzucić cię na zbity pysk. No i koniec piosenki. Nie wiem, chciałbyś wiedzieć może wszystko.
Tak.
Generalnie wiesz, pochodzę z Jeleniej Góry, nie? Yy, potrzebowałem jakiejś, jakiejś po prostu odmiany, ale takiej yy, w stylu, nie wiem, jak ci to powiedzieć. Yy, takiej bardziej ze świadomością, żeby coś zmienić, nie? Yy, to, to były takie w sumie pierwsze czasy. No generalnie to załamała się, jak moja matka zmarła. Był, był to rok dziewięćdziesiąty siódmy bodajże. Miałem dziewięć lat, wtedy zacząłem palić marihuanę. Byłem uzależniony generalnie od samego początku od heroiny, bo matka przekazała mi to po prostu, moi rodzice starzy hipisi. Czasy dzieci kwiatu, takie czasy naprawdę szalone. Jeśli miałbym ich podzielić, to o matce, że była naprawdę kochaną kobietą, a, a ojciec to zwykły s***. Mama zmarła na ostre zapalenie trzustki. Też jakiś czas leżałem w szpitalu na to. Wyleczyłem to wszystko, także... To właśnie, właśnie tak się stało, załamałem się po śmierci matki, nie? Wtedy stwierdziłem, że wszystko jest takie do dupy, bo wtedy yy, właśnie ojciec nie chciał się mną zająć. I, i wynikła w ogóle taka sytuacja, że po prostu albo miałem, yy, albo ojciec mnie ten weźmie do siebie, było takie ultimatum postawione, albo idę po prostu do ośrodka, no pogotowie opiekuńcze zwanym, nie? Coś stało. No poszedłem do tego pogotowia opiekuńczego. Właśnie to ojciec mnie nie chciał, nie? To właśnie tak wyszło, nie? Nie chciał mnie, nie chciał, bo nie byłem przyzwyczajony do czegoś takiego, bo byłem bardzo przywiązany do swoich rodziców, nie? Ale kiedy się y, po prostu stało tak, że, że już jednej osoby z nas zabrakło, to sprawy się wszystkie odwróciły, nie?